Przed chwilą pan prezes jakby kwestionował naszą prawdomówność. My wtedy przy dziennikarzach, przy kamerze pokazywaliśmy rachunki rok do roku z dwóch ulic. Przykładowo moje zużycie w ubiegłym roku styczeń do stycznia dziewięć sześć, piętnaście sześć. I tak jest prawie w każdym budynku na naszej i w sąsiedniej ulicy. Także to jest około trzydziestu pięciu do czterdziestu procent różnicy. dziewięć sześć, piętnaście sześć. Proszę, sześć kilodżuli, nie wiem, tydzień w tym był awarii i dodatnie temperatury. Wiele kwestii po prostu jest taka tylko tutaj gadanina, nie podjęte są żadne kroki. Myślę, że dzisiaj do niczego tutaj, do żadnej konkluzji nie dojdziemy. Przyjechała dzisiaj do mnie osobiście ekipa z takim samym licznikiem, więc nie pozwoliliśmy wymieniać tego licznika na taki sam, tylko żądamy, żeby to był licznik z innej firmy, a ten nasz wysłać do atestu do niezależnej firmy, która stwierdzi legalność i prawidłowość odczytów. Nie chcemy nic więcej, po prostu żądamy też jeszcze faktur, które do nas przychodzą, żeby były czytelne, bo nie wiemy konkretnie, ile jest za przesył, ile ten kila, kilodżul kosztuje. Jest niby sto trzy złote, a w sensie, w sensie już rozliczeniowym wychodzi około sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu złotych. Więc po prostu mieszkańcy chcą wiedzieć, na czym stoją.
Jeśli chodzi o spotkanie, to oczywiście dzisiaj rozmawiamy na temat mieszkańców, na temat cen ciepła. Te ceny ciepła w styczniu rzeczywiście były wyższe, ale z tego względu, że mamy znacznie niższą temperaturę. Zresztą ci mieszkańcy mają o tyle specyficzną sytuację, że płacą za ciepło w zależności od tego, ile jest zużycie, czyli płacą więcej w miesiącach zimowych, w miesiącach letnich, jeżeli nie korzystają z ciepła, to te opłaty są znacznie niższe lub prawie w ogóle ich nie ma. Więc y, y, oczywiście przedsiębiorstwo może zaproponować takim osobom, które, y, których nie stać w tej chwili za, na zapłacenie faktury, y, aby to rozłożyć na raty. Czyli tak jak to jest w innych, y, no, chociażby w spółdzielni mieszkaniowej, gdzie mieszkańcy przez cały rok płacą jednakowe kwoty za zużycie ciepła. Ten program osłonowy, który proponują radni miejscy, to y, jak się okazuje y, i powołują się na Kraków, y, to z takiego programu niestety większość ludzi nie może skorzystać. Z tych wszystkich osób, które dzisiaj tutaj są na spotkaniu, praktycznie nikt nie kwalifikuje się do tego, aby z takiego programu skorzystać, dlatego że aby mógł skorzystać z programu osłonowego, to wtedy dochody nie mogą być wyższe niż dla gospodarstwa jednoosobowego, wyższe niż tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych brutto. Dla gospodarstwa wieloosobowego to jest tysiąc dwieście złotych Na jedną osobę. Więc tego typu rzeczywiście kwoty, o których mówimy, to są kwoty bardzo niskie tylko, tylko dla tych osób, które korzystają z pomocy MOPS-u.
Dlaczego ta cena jest taka y, wysoka? Co się stało, że wcześniej płacili mniej? Jak to?
Znaczy cena wynika oczywiście z tego, że, że cena miału jest wyższa. Te ceny poprzednio przedsiębiorstwo kupowało miał za trzysta czterysta złotych. Inflacja i sytuacja na Ukrainie spowodowała, że te ceny w zeszłym roku bardzo wzrosły, nawet do tysiąca siedmiuset złotych. One teraz spadły, one są w tej chwili około ośmiuset złotych, ale nadal są wyższe o prawie, prawie dwa razy tyle niż były wcześniej. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej i tak złagodziło ten wzrost cen ciepła z tego względu, że, że nie podnosiło tak drastycznie, tak jak wzrastała cena miału, tylko i wyłącznie podniosło ceny o, o około trzydzieści procent. W związku z tym w zeszłym roku zanotowało stratę. Ta strata pierwotnie była szacowana na poziomie siedmiu milionów złotych, ale ponieważ kupiło taniej emisję dwutlenku węgla, więc ona w zeszłym roku była na poziomie trzech milionów dwustu tysięcy złotych.
I jakie są takie propozycje tak w pigułce dla tych mieszkańców? Co po dzisiejszym spotkaniu?
Propozycje, propozycje są następujące. Jeżeli chodzi o te faktury, które w tej chwili są i nie są zapłacić, przedsiębiorstwo może im to rozłożyć na raty. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli ktoś kwalifikuje się do pomocy z MOPS-u, to taką pomoc z MOPS-u może dostać. A najważniejsza rzecz to jest taka, że przedsiębiorstwo w tej chwili zaczęło modernizować ciepłownię, budować kotły na gaz i olej, aby wyjść z systemu tak zwanego E T S-u, czyli płacenia za dwutlenek węgla. Jeżeli ta inwestycja w połowie roku powinna się skończyć i wtedy istnieje szansa na to, aby nie płacić w ogóle za emisję dwutlenku węgla, więc ta, te rachunki mogą być niższe. Dodatkowo przedsiębiorstwo również ma umowę podpisaną na budowę kotła na biomasę i na, na budowę kotła na R D F. Oczywiście to na R D F jeszcze potrzeba jest tam decyzji środowiskowej, więc to trochę jeszcze może potrwać, ale docelowo ceny ciepła mogą być niższe o ponad trzydzieści procent.
Ile osób w Radomsku nie stać realnie na, mówię o osobach głównie starszych, samotnych, które mieszkają w domach i nie będą w stanie, po prostu popadną w długi przez to, przez to ceny ciepła. Powinniśmy to zbadać, stworzyć program dopłat, ponieważ może się to skończyć tym, że wiele osób po prostu nie będzie w stanie tych rachunków płacić. Można to, pan prezydent nie podał danych, powinniśmy zbadać, ile osób znajduje się w trudnej sytuacji, ile osób nie jest w stanie dochodowo patrząc regulować płatności, jakie byłyby koszty wprowadzenia programu. Wtedy dopiero możemy ważyć i dyskutować, czy nas na to stać, czy nie.